Siemano, z tej strony Bartosz z kanału SzachoweZero. Kontynuujemy sobie serię na 10+0. Spróbujemy dzisiaj wbić ranking 1100. Brakują nam 4 oczka, czyli tak naprawdę pierwsza gra, jeżeli wygramy, to jest 1100, a potem żeby kontynuować. Gramy na Wenezuelczyka. Zaczniemy ruchem E4 klasycznie, bo takie otwarcia mi najbardziej pasują na razie. Chłop gra Nimzo, zobaczymy, czy to będzie King Indians Nimzo, czy coś innego. Ja sobie wypluję na początku gońca. Tutaj chyba goniec nawet mógłby przyjść tutaj, ale tym się nie przejmujemy. Skoczka też możemy od razu wypluć. Jak najbardziej z planem krótkiej roszady, ale na razie tej krótkiej roszady nie robimy. To jest... Chyba możemy zagrać w ten sposób, żeby zdobyć to centrum, chociaż w sumie teraz co? Podwójnie. No dobra, zagramy w ten sposób. Chciałbym to centrum umocnić. Pytanie, czy on odejdzie, czy zagra jakiś ruch w ten deseń, tylko ja z tego co kojarzę, to mogę mu tutaj pozwolić. Mogę zrobić po prostu roszadę. Roszadę i po roszadzie zagrać tutaj, nie? I zdobyć to centrum, tylko właśnie, tylko to będzie podwisać nieprzyjemnie. Znaczy to podwisa już nieprzyjemnie, nie? I teraz pytanie, czy po roszadzie w tej... Bo jeżeli on by miał pionka tutaj, to jest inna sprawa, nie? Jeżeli ja zagram teraz tak, to on odejdzie. Ja mogę zagrać skoczka. No bo wątpię, żeby chciał bić i oddać jakość, to by troszeczkę nie miało sensu. Więc ja zdobędę centrum. Mam mocno scentralizowane fajne piony. Z D i z E. On się wycofuje na E7, więc mi to pasuje. Pytanie, czy my chcemy tutaj podwiązywać, czy chcemy przepchać, czy chcemy skoczka na krótko. Mogę zagrać skoczka na krótko, plan hetman E2 i roszada, albo hetman E2 po prostu, już teraz. Zagram skoczka, wprowadzę lekką figurę, na razie niech hetman nie gra. To jest dopiero początek tak naprawdę, ok. Ok, to nie jest problem tak naprawdę, ja tutaj wybiję. Nie chcę tracić tego gońca, więc wybijam, on odbija pionem i ja się wycofuję. Albo nawet mogę go podwiązać i po tym coś takiego nie jest dla mnie problemem, bo ja zawsze tego piona będę miał na oku, nie? Nawet tak zagrajmy, żeby sprowokować A6 i B5. Spróbujmy to sprowokować i zobaczymy, co się stanie. Dobra, on zagrał po prostu w ten sposób, ja gram tak i zawsze mogę tutaj zaatakować. Teraz też mogę zaatakować. Mogę po prostu wieża E1, hetman E2. No tylko pewnie on pobroni albo wieżą, jest podwójnie bronione, potrójnie nawet teraz. W ten sposób po tym odchodzimy i teraz on może albo tutaj. Mogłem w sumie od razu wejść na C2, nie? Żeby mieć to na uwadze i nawet coś takiego grozić w przyszłości.
Ten skoczek jest teraz troszeczkę słaby, z tego względu, że jest krótki. No i powinienem był zagrać tym gońcem zdecydowanie na C2. Na razie się nie będę poprawiał. Na razie się nie będę poprawiał, ale... Ej, a nie, dobra, myślałem, że ten pionek podwisa, ale nie podwisa przez to. Dobra, muszę się poprawić, bo nie mam zbytnio ruchu. Chciałbym wejść tutaj skoczkiem, zagrać coś w tym stylu. Jestem tak naprawdę tempo w plecy przez to zagranie, nie? Ja na to nie reaguję. Nabicie to bije, tylko nie wiem, czy hetmanem. Mogę zagrać hetmanem, bo on nie ma rozwiniętego hetmana, więc jak przyjdzie tutaj, to ja po prostu mogę mu oddać nawet linię. Już pewnie bym nie chciał, ale... Czy ja chcę tak zagrać? Aha, bo teraz cyk, cyk, cyk. A czemu on tak zagrał w ogóle? Co on ma w planie? Tutaj nie chce wejść, tutaj nie wejdzie, tu nie będzie bił. Czy ja nie mogę po prostu... Mógłbym zagrać tak, ale on może jakimś pionem, tylko tego też osłabi. Może też gońca wycofać, ale jeżeli wycofa gońca, to co? To nie wiem co. Mogę zagrać też hetmanem po prostu. I jeżeli gram hetmanem, to mam raz, dwa, trzy. On mi nie grozi niczym tak naprawdę. Może mi to zagrać. Jakieś głupie odejście nawet takie zrobić. Nie ma żadnego szacha tym skoczkiem, to jest plus. Po tym zobaczymy. No bo będzie groził, nie wiadomo. O, no i zagrał to, ok. Teraz tak, ja mogę albo tutaj odejść, no tutaj nie mogę odejść, więc nie chciałbym odchodzić raczej. Pytanie, co ja bym tutaj chciał zagrać? Czy w ten sposób zaatakować? Tylko on wtedy piona rusza, nie? Tylko czy ten pion jest mi straszny? Chyba nie. Znaczy ten pion, ja bym chciał nawet, żeby on go zagrał. Pytanie, co z tym? To. Co on może chcieć zagrać? I wtedy... Aha, i wtedy bicie tak. To ja wtrącam z szachem, on musi odbić tak i ja biję pionka z tempem podwójnym. Gram to. A gorzej, jeżeli on zagra tak, ale to też wtrącę. Wtrącę szacha po prostu. Tutaj po tym odbiciu mata nie ma, bo broni skoczek, więc spoko. Ja teraz tak z tempem. On odbija.
<laughs> Jak podwalić hetmana w jednym ruchu, nie? No i co? No i to tutaj niestety, ale nic się nie stanie. Już mógłbym się tak naprawdę <laughs> poddać. No nic tutaj nie wskuram raczej. No wiadomo, no jest taki pionek fajny też, ale to z takim jednym pionkiem to nic nie poradzę niestety. Co, no ja zagram prawdopodobnie wieża E1. On nie ma mata, więc spoko. No ma hetmana więcej, więc nie wbije 1100 w tym spotkaniu. No zdecydowanie. Ciężary tak zwane są. Po tym to no, jakkolwiek nic nie zdobywam tak naprawdę. Tutaj to po prostu się wycofa. Aha. No nie było to najbardziej optymalne zagranie, to na pewno. Nie mam pojęcia, co grać nawet tutaj zbytnio. On może zawsze zaatakować, jest lipa. Tym bardziej, że to jest dwukrotnie, więc on może nawet teraz oddać jakoś dalej stoi lepiej, nie? Ja mam jakiegoś szacha tutaj, ale on po prostu odchodzi i jest po partii. No ja bym tak na jego miejscu bym tak zagrał. Po prostu to wziął. Tak, tak, szach i tutaj odchodzi, nie? I nic nie ma. A to jest nawet fajne, bo ja mogę zagrać... Chciałbym zagrać tutaj, ale wtedy on po prostu bierze. Jeżeli ja gram tutaj, to co się dzieje? Mogę dostać kopniaka po prostu. Ja mogę jakoś tak wejść ewentualnie, żeby pobronić to. Jakoś tak. Zobaczymy, co on zagrał. Może zawsze zagrać tak. Nie może. Nie no, może tak zagrać. Cyk, cyk. Ja też zawsze mogę tutaj zaatakować. No wiadomo, to jeszcze przegrana do końca nie jest, ale no wygrana też nie, nie? <laughs> Zdecydowanie. Tutaj mogę zaatakować, ale to on... A nie, nie bije, musi odejść. No to odchodzi nawet tutaj. I co, ja biorę tego? Aha, teraz przesłaniasz, nie ma problemu. To ja atakuję hetmana, tak jak mówiłem. Zabiorę tego pionka, no bo on musi odejść tu albo tu.
Tutaj wisi mi pionek po tym ruchu, cyk, cyk. Więc co, podeprzemy? Tylko że on wtedy, ja po tym on pcha, nie? I co? I nic nie mam. Tak? Po prostu. To on tu. No to jeszcze nie jest przekreślone, no znaczy jest przegrane, no bo jest minus 8, nie? Ale mam aktywne figury i takiego pionka, na którego on musi uważać zdecydowanie, więc... Aha, i po tym to dostaję. A po tym on gra tu. Nie, nawet nie, gra tu. Ja biję, on bije. I co? Nic. To, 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 to. Nic nie ma. To, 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 to. Potem ma takie też zdwojenia i tutaj jakiegoś mata z ofiarą, nie? Pytanie, co ja tutaj chcę zagrać? Chyba to. No po tym to, po tym bicie. I co dalej? No tylko właśnie, jak ja tutaj wymienię cokolwiek, to i tak już jest przegrane, nie? Czy no już i tak to jest, trzeba szukać szans ewentualnych. No w tej redakcji nie zdobywam nawet pionka w sumie, bo on go odbija. A tak, a tak, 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 tak. No i co? I tak? No i tutaj leci, nie? Nie mam tutaj nic ciekawego. A, no ja na koniec mogę tutaj jeszcze zdobyć, ale to on mnie zaraz jakoś śmiesznie wyszachuje i tyle będzie z tego. Dobra, zagramy w ten sposób. On bije, ja biję, on bije. Ja biję z obroną, on się tutaj wbija. Albo tak nawet. Cyk, cyk. A tak po prostu? To nie, to on bije. Ja szacha, on ucieka. I tyle. <laughs> I tyle z mojego planu niecnego. A, no po tym to bije mi skoczka, nie?
No nie mam tutaj dobrych ruchów, niestety. Pograne było na początku dobrze, ale bardzo szybko się partia rozjechała. Gdyby król stał tutaj. Spróbujemy jeszcze, nie dogramy to do końca, chociaż to jest tak naprawdę, no to wiadomo, że to jest GG. Dobra. Nie ma co. Można spojrzeć, co tutaj się stało, chociaż wszyscy dobrze wiemy, co tutaj się stało. Zrobiona była kaka tak zwana, na 78,8. I tak na 1500 ogólnie <laughs> nawet nie pokazuje. Jest jeden blunder i 4 niedokładności, nie? Chłop też zagrał blundera, po którym byłem. No i to był błąd. I tutaj trzeba było bić po prostu tego. Ja się skupiłem za bardzo na tym, bo on odbił w innej redakcji niż ja myślałem. I jakbym tutaj zbił, to tutaj grozi bicie. Cały czas. Aha, i tutaj grozi bicie, a tutaj grozi tak. I po tym jest cyk, nie? Po tym jest cyk. No tutaj by było grubo ogólnie. Głupi one move blunder, nie? A zagrałem go w ile? W ile czasu go zagrałem? Wait, bo to trzeba tak chyba, nie? Czemu ja tutaj nie widzę, ile czasu mi to zajęło? Chwila. A to ja bym musiał chyba wyjść z analizy i na tą, tak? Który to był ruch? To był ruch 18. Ruch 18 zagrałem w 2 sekundy, nie? W 2 sekundy to bicie. 2 sekundy. Poświęciłbym na to 10 sekund. A miałem tyle czasu jeszcze na zegarze przecież. Miałem ponad 5 minut i poświęciłem na to 2 sekundy i jest GG od razu. A to była wygrana tak naprawdę. To była wygrana. No dobra, co zrobisz? Gramy nexta po prostu. Trzeba o tym szybko zapomnieć. 1088 jest. Zagramy Karokana. Cyk, bicie. Też jest oczywiście opcja, żeby mógłby przepchać, nie? Ja się tutaj rozwijam. Tego się nie boimy. Cyk. Cyk. Bo po tym bije, on bije. Nie, to tak nie gramy, nie? Tak nie gramy. Zagramy tak. Cyk. Tutaj. Hetmanem po prostu. Zagramy hetmanem na B6, grożąc to i to. A ja mogę tutaj w ogóle wybić. A nie, bo to jest bronione jeszcze przez hetmana. To tak zagram i jeżeli on zagra coś wolnego. Cyk. Cyk, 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 więc nie. Cyk, cyk.
I to jest właśnie w tym problem zawsze, nie? Że nie wiem do końca, co tutaj grać wtedy. Czy ja chcę w to pójść? To będzie pewnie dokładniejsze, co? Chociaż. Cyk, cyk. I potem to wjeżdża, nie? No ale ja nie chcę wieżą na B wejść przecież. Nie ma takiej opcji nawet. Cyk, cyk, to tutaj jest raz, dwa, trzy. Wydaje mi się, że tutaj mogę bić i potem po prostu tutaj wejść z atakiem i tyle. To jest pionek. Pewnie wygrany. Tutaj nie mogę, tutaj nie mogę. Tu bym mógł jeszcze wejść. Bo po tym dostaję, nie dostaję tego, bo leci tu. Po tym tak po prostu? Ja tu? Okej, ty w taki sposób. To ja tutaj. Co ty robisz? Tu nie możesz, tu nie możesz. No tutaj jeszcze, albo tak, nie? To ja sobie rozwinę tak. Zaraz stracę hetmana, coś tak czuję, nie? <laughs> Coś tak czuję, że zaraz stracę hetmana. Ale mogłem się tutaj też wycofać. Raz, dwa. Aha, bo on broni tu i tu. To ja gram tak. Raz, dwa, trzy. I jak ty chcesz tego pionka pobronić? To będzie plus dwa. Masz dwóch obrońców. Tak i tak? Po prostu? A, po tym to. Ja nie mam... No nie, no mam odejście jeszcze tu. A tu? Ma jakieś wejście? Nie ma nic. Tu ewentualnie. No to ja odchodzę, nie? Ja atakuję tego piona. Nie chciałem, będąc w tej pozycji, nie chciałem bić, bo dostaję to. I nie wiem zbytnio, jak miałbym na to zareagować. Tutaj nic nie ma. Ja gram roszadę. Tutaj nie ma wejścia, tutaj nie ma wejścia, tutaj nie ma wejścia. Jest taki ruch, żeby chyba wieżę po prostu połączyć tak naprawdę. No i ja też wieżę połączyłem, więc jest ok. No mam tego pionka i nie czuję, żebym miał jakąś gorszą aktywność, więc ja się czuję ok w tej pozycji. Tak? Po prostu?
Wieżę na pół otwartą, nie? Tutaj będziemy grozić. To mi totalnie nic nie robi tak naprawdę, chociaż nie, no tutaj nic nie ma. Jakieś takie plany to w ogóle tego nie widzę. Chwila. Tu, tu, tu. Bez sensu. Tu odejść. Tu zagram. Żeby tutaj na C4 ewentualnie mieć, a teraz grożę bicie po prostu. Jeżeli on bije, to ja... Okej, to co ty chcesz? Tak, tak i hetmanem pewnie zbić, co? Tylko że ja po tym... Znaczy po tym i po tym to ja po prostu biję, nie? Zagramy tak. Zobaczymy, co on pokaże. Jak tutaj... Okej. Bo po biciu jest bicie z szachem. I tracę tu. Tylko że... Aha, bo i tak, tak czy siak tutaj tracę, tak? Chyba że zagram tak. Chwila, policzmy. Cyk, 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 cyk. Ten jest broniony. Cyk, cyk, cyk. Ten jest broniony, tego mi nie weźmiesz. Ja też grożę coś tutaj. I co ja mam? To i to. Zawierzę. Czyli jest wyrównanie materiału. No to takie średnie dosyć. Ale jak nie zrobię nic, to tracę tutaj. A jak zagram po prostu tak. Tak, tak, tak. Tak. Średnio. A tutaj też będzie w razie co wisieć. No bo po tym to, to, to. No i co w sumie? Nic więcej nie ma, nie? To są trzy pionki będą za tego gońca. No zagram tak. Półtora minuty prawie na ten ruch poszło. A, jeszcze mnie wywaliło. Teraz tylko, żeby mnie na czas przywróciło. Okej. Tak jak myślałem, wiadomo. Tylko że to jest dalej plus 2, nie? No jest dalej plus 2. A. Nie mogę tutaj zbić, ale mogę zrobić tak. I to jest 4 za wieżę, nie? Albo nawet tak.
W sumie... A nie, nie mogę tak zrobić. Tak, bo on będzie miał tutaj z matem przecież. No dobra, i co ja bym chciał teraz zagrać? Dobre pytanie. Tak, tak, tak. No tutaj bym zabił, gdyby ten hetman nie bronił, nie? Ale że ten hetman broni, to mi się to średnio podoba. Tutaj? Mogę tutaj zagrać. Albo bić po prostu tak. Nie, no to jak? To jest podwójnie bronione, a ja mam podwójnie atakowany. Czyli to nie wchodzi. Tutaj nie ma mata, bo cyk, nie ma żadnego szacha też. Tutaj nic nie ma. Nic mi nie wisi. No on broni tutaj podwójnie, tutaj podwójnie. Tutaj broni. I teraz, jeżeli on odejdzie w jakiś głupi sposób, to ja mogę to zbić, popsuć mu strukturę pionową. W ten sposób odszedłeś. A co jeżeli ja zagram to po prostu teraz? To i to. Po tym leci tu. Ty nie masz mata nigdzie. A. Bo po tym, po tym. A tak? I co, ja tracę to i to. No nie, no tak nie pójdzie przecież na to. A tak? Tak. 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 No nie pójdzie na to. Ale zobaczymy. Teraz tak może zagrać, nie? Ja nawet... O, ja tutaj mam z szachem! O kurna. Bez kitu. Cyk. Cyk. Tutaj? No jakby on został tutaj, to ja mam z szachem, nie? I z odkrycia. No po prostu cofam hetmanem, nie ma tutaj nic. Po tym, po tym. Tutaj nic nie ma dalej. Wszystko się broni. A, jeszcze jest taki ruch. I co, że niby tutaj grozisz, bo nie wiem. Cyk, cyk.
Tak po prostu. I atakujemy tą wieżę przy okazji. Tak, tak, tak. Jak on bije, to ja biję. I on bierze tu. A ja atakuję tak, on tu. Ja robię tak, on tu. Ja tu. Muszę szybciej myśleć, jest minuta 27 mi została, więc niezbyt dużo czasu. Tu mi leci. Ale też mam tutaj. No nie może zbić, bo traci wieżę. I elegancko. Dobra, to mamy. Ile czasu jest na zegarze? 26 minut, no to na dzisiaj będzie tyle. Zobaczymy sobie, czyli co, jesteśmy w tym samym miejscu, w którym byliśmy, ok. Na 79.1, tu mu coś oddałem, tutaj mu na plus 1,5 dałem przewagę. Czyli ogólnie trochę było, no było średnio, nie? Ale finalnie na 1550 zagrałem. Żadnego blundera nie było, tylko 3 misy aż, wow. To jest dobry ruch, ok, to jest spoko. Tutaj lepsze jednak było tak. To jest miss, czyli jednak. On powinien zagrać tutaj nawet. I znowu miss. A czemu on nie mógł niby gońcem odbić? Nie czaję. To on też misnął. No i tutaj stoję lepiej zdecydowanie. To ruch z dupki, ale to nic. Dobra, i tutaj wszystko ma sens, tak? A, tutaj się też hetmanem mogłem cofnąć po prostu, ale wybrałem taką linię i to nie jest złe. I to jest miss. Aha, trzeba było się po prostu skoczkiem wycofać. On skoczkiem powinien odejść. Tu jest ok, to jest dobre. A i teraz nawet miałem to przecież. Bo on nie ma bicia, więc musi odejść. Ja biję, on bije. No dobra.
No i tyle, i koniec. Ale to też było ok, nie? Wycofanie. Także tak naprawdę tutaj taki głupi mis, który mi wypuścił przewagę, którą sobie zrobiłem. No i tutaj głupio zagrałem. No ale to właśnie tak myślałem. Mój instynkt podpowiadał mi, że to nie jest dobry ruch, ale to zagrałem, bo byłem łakomy na piona. Wszystko jasne, nie? Wszystko jasne. No nic, to dzisiaj 1-1, pierwsza gra, podwalenie głupie hetmana. Czasem trzeba przegrać niestety. Nie zrobiłem dzisiaj wystarczająco puzzli, na to wygląda, ale to nic. Wrócimy jutro silniejsi, mam nadzieję. Dzięki wielkie za oglądanie. Na razie.